Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Postanowiłam, że muszę go zrobić i muszę Wam powiedzieć o tym, co się dzieje u mnie w ostatnim czasie. Zauważam, powiem Wam szczerze, dużo, dużo takiej empatii ze strony ludzi, ze strony społeczeństwa, po tym jak zaczęłam mówić głośno o swojej sytuacji, o sytuacji mojego synka. Dzisiaj byłam też w urzędzie i w urzędzie piaseczyńskim pracują kobietki naprawdę z sercem na dłoni. Zostałam tam bardzo miło przyjęta. Zostałam tam obsłużona na najwyższym poziomie, z uśmiechem na twarzy, bez strachu, bez niczego. A w sumie to dlaczego strachu? Przecież ja nic złego nie robię. Jestem zadowolona. Dzisiaj w tym vlogu zabieram Was ze sobą w podróż, na wycieczkę. Co ja robię, gdy Piotr jest w szkole? A jest wesoło i jest pracowicie. Będziecie dzisiaj ze mną z tym, ok? No to jedziemy. No to co? Idziemy do sklepu, zrobimy szybkie zakupy. Tak jest zawsze. Ja nie kupuję powolutku, nie przeglądam rzeczy godzinami. Po prostu jak mam coś kupić, to lecę, kupuję i dalej się toczy życie. Patrzcie, patrzcie kochani, jakie szczęśliwe dziecko. Śmieje się, gada do siebie, <laughs> kładzie się na wodzie. Tak jest, ale co za chwilę? Za chwilę będą zajęcia. Krzyczy za chwilę. <laughs> Moi drodzy, słuchajcie, opowiemy wam, co się stało. Nie dla jakiejś rozrywki, nie dla nie wiadomo czego, nie dla sławy, nie daj Boże, tylko chciałabym ostrzec rodziców dzieci niepełnosprawnych, tych autystów przede wszystkim. Mój synek uderzał głową z nerwów. No to się doigrał. Jest w szpitalu. Dobrze, drodzy Państwo, miałam Wam pokazać, czym ja się zajmuję, kiedy syneczek jest w szkole. Od wejścia tego vloga minęło parę dni. Chciałam Wam pokazać moje hobby, jednak życie niestety pisze inne scenariusze i jestem z synem w szpitalu. Słuchajcie, dzisiaj trafiliśmy rano, pokażę Wam Piotrusia. Gdzie jest Piotruś? O, jest Piotruś. Byliśmy dzisiaj rano na rehabilitacji, a wczoraj Piotrek wrócił ze szkoły z ogromnym guzem na głowie. Ja myślałam, że to no guz jak guz, bo on wali główką. Jak on nie umie mówić, to on wali główką, żeby na niego zwrócić uwagę, czy nawet jak go coś zdenerwuje, no w ogóle wali główką. No autyści tak mają, nie wierzę w to, że właśnie nie.
Wczoraj ten guz był taki mały, tutaj na środku czoła, a ten guz dzisiaj urósł, przeniósł się do czubka głowy. Pojechałam z nim rano z mężem na rehabilitację i pan od terapii czaszkowo-krzyżowej powiedział, proszę panią, ale to jest, ten guz to jest jakaś tragedia, no to trzeba to szybko zbadać, żeby wykluczyć, nie daj Boże, krwiaka, czy cholera wie, co może się stać. No więc co, my, troskliwi rodzice, nie olaliśmy tego, że to zwykły guz i przyjechaliśmy od razu z tej rehabilitacji do szpitala, do Warszawy na ulicy Kopernika. No pan doktor, jak zobaczył go na izbie przyjęć, no to powiedział, jeżeli sobie nie da zrobić dziecko tomografii komputerowej normalnie, no to usypiamy i musimy tą głowę zbadać. No i co, nie dał sobie zrobić normalnie i teraz czekamy do godziny 20 na podanie narkozy i będzie usypiany do tomografii, żeby tą główkę zbadać. Tak jest z autyzmem. Tutaj nic się nie da zaplanować, nic się nie da jakoś normalnie żyć. Wszystko jest takie nieobliczalne i nie wiadomo, co może się stać. Dzisiaj czekamy na badanie. Czy wyjdziemy dzisiaj w nocy? Nie wiemy. Pokażę Wam ten guz, co on zrobił. Ani się płakać chce. Piotruń, nie, Piotruń, co ty zrobiłeś, synku? No właśnie. I teraz czekamy na badanie. Słuchajcie, ja nie mówię tego dla rozrywki, dla tfu, jakiegoś, nawet nie wiem, jak to nazwać, żeby robić na tym karierę, tfu, nie daj Boże, nie. Ja się nawet wam nie będę z tego tłumaczyła, po prostu chciałabym wam uświadomić, z czym jest ten autyzm, z czym ja się zmagam. Zobaczcie, jakie on ma stymulację. No i co ja mogę na to poradzić? Szybko, szybko kończyć nagranie. Chciałam uświadomić tym vlogiem rodzicom dzieci, wszystkich, czym jest autyzm, z czym ja się zmagam, co ja z tym dzieckiem robię, a na coś takiego nie pozwalam, więc to jest jedna z kilku stymulacji, które Państwo zobaczyliście. I na tę chwilę kończę, bo się dzieckiem muszę zająć. Jeżeli znajdę chwilę, to opowiem, co było dalej, skończę tego vloga i będę żyć dalej. Okej, kochani, usiadłam sobie, znalazłam po paru dniach chwilę wolnego i mogę Wam opowiedzieć o tym, co się stało i co będzie dalej. To znaczy, co będzie dalej, nie wiem. A co się stało? Piotruś wali notorycznie głową w ścianę. W ścianę, w szafkę, gdzie się tylko da. A dlaczego to robi? Dlatego, że nie umie mówić i nie umie wykazać swoich emocji, nie umie przekazać, co by chciał. Mamy z nim komunikację alternatywną, metodą obrazkową. Komunikacja jest cały czas.
Powiem szczerze, ja dochodzę do takiego wniosku, że nie wiem, co tak naprawdę nawala, dlaczego on jest taki nerwowy. Staram się z mężem zrobić mu warunki życiowe takie, jakie on by chciał, czyli jest cisza, spokój, jest mało bodźców. Wszystko jest po prostu podpisane pod niego, żeby jemu się żyło lżej. A agresja i tak jest, i tak jest. To jest pierwsza sprawa, że Piotruś jest agresywny. Druga sprawa, wdała się u nas wybiórczość pokarmowa. Co dla mnie jest po prostu szokiem ogromnym. Przecież kiedyś Piotruś ulubił wszystko zjeść. Co mu ugotowałam, wszystko zjadł. A teraz się, słuchajcie, ograniczył do parówek. Tylko i wyłącznie parówki. On by żył cały, cały czas o jednej parówce. Jednej nawet, żeby były jeszcze dwie, to rozumiem, ale on jedną parówkę na dzień je, słuchajcie. Mówiłam o tym w szkole, mówiłam o tym w ośrodku i za każdym razem słyszę, no wie pani, to jest autyzm i to wszystko postępuje. No, po prostu potem pogłębia się ten autyzm. No powiem szczerze, ja jestem teraz na takim etapie, że sama szukałam zajęcia dla siebie, dla swojej głowy, żeby nie oszaleć z rozpaczy. Bo jest to sytuacja przytłaczająca mnie. Ja jestem sama z Piotrusiem. Ja wam mówiłam, że mój mąż pracuje całymi dniami, żebyśmy mieli z czego żyć i ja opiekę nad Piotrkiem wzięłam na siebie. No i mamy problem. Mamy problem typu właśnie agresja. Drugi problem to jest wybiórczość pokarmowa. Nagle przyszła ta wybiórczość. Po prostu coś sobie ubzdurał, że on będzie jadł tylko parówkę. Dzisiaj tak siedząc i się zastanawiając, co ja jeszcze mogę z nim zrobić, no myślę, że kolejny raz pojadę do psychiatry. Piotruś jest pod opieką szpitala psychiatrycznego. Mamy tam świetnego psychiatrę od autyzmu i znowu tam muszę uderzyć, bo jak nie ja, to kto? Ja robię wszystko, żeby jemu pomóc. Wszystko. Naprawdę. Zresztą terapeuci to widzą. Ja też słyszę słowa uznania za to, co ja robię. Ale dzisiaj nie będę się wywyższać, bo nie o to chodzi. Nie, nie. Dzisiaj chciałam w tym krótkim vlogu powiedzieć, co Się u nas wydarzyło, dlaczego tych vlogów nie ma tak często, bo ja naprawdę, ja nie mam na to czasu, słuchajcie, i to nie jest dla mnie najważniejsze, żeby prezentować się w internecie, jak my żyjemy. Nie, to nie, nie. Ja zakładałam ten kanał z myślą, że uświadomię ludzi, czym jest autyzm i tylko o to mi chodzi. I jak tylko mam jakiś czas, chwilę wolnego, to owszem, coś wstawię na tego YouTube'a, ale nie za często, bo dziecko mnie potrzebuje. Druga sprawa, ja mam też swoją pasję, o której wiecie. I poszłam do szkoły zawodowej, która też wymaga ode mnie czasu. A ten czas w tej szkole to jest dla mnie magia, to jest spełnienie marzeń i nikt mi tego nie odbierze. No dobrze, ale dzisiaj nie będziemy się uśmiechać, nie będziemy się radować, bo jest problem. Tutaj dziecku trzeba pomóc po raz kolejny, a ja zrobię wszystko, żeby jemu pomóc. Co będzie dalej? Nie wiem. Pojadę z nim do psychiatry po prostu, poproszę o pomoc, o jakieś porady. Był u nas pan behawiorysta w sprawie agresji, bo już sobie tak nie radziłam z nim, tak mnie bił, słuchajcie, że no po prostu no, doszłoby do tragedii. Po prostu. On nie patrzy, jak bije. On jak mnie bije, to po głowie, wali mnie w klatkę piersiową z główki. No dramat. I na sam koniec powiem wam coś kontrowersyjnego. Musiałam podjąć bardzo kontrowersyjną decyzję ze względu na swój stan zdrowia, na swoje bezpieczeństwo, ale i jego. Piotr jest schematyczny. Piotr jak jedzie samochodem, to on zna trasę, on wie, gdzie on jedzie. Ja mu zawsze tłumaczę, na obrazku mu pokazuję, gdzie jedziemy, gdzie jest stacja końcowa jazdy samochodem. Nie, ale nie wolno bić mamusi, kochanie. Nie, Piotr, nie wolno bić mamy. Nie wolno bić. Bardzo brzydko postępujesz. I on wie, gdzie jedzie. Za każdym razem wie, gdzie jedzie. Ale w czasie drogi tak mnie strasznie bił po głowie, słuchajcie, z tyłu, że dwa razy mało się nie zabiliśmy. Mieliśmy dwa wypadki przez to bicie. Więc podjęłam straszną decyzję, bardzo kontrowersyjną, bardzo upadlającą, bo było to dla mnie, proszę mi wierzyć, okropne. Zainstalowaliśmy kraty w samochodzie. Po prostu oddzieliłam się od niego dla swojego bezpieczeństwa. Było to dla mnie straszne, ale w końcu mam spokój, przynajmniej tego bicia tam nie ma. Ja wszystko, co robię, robię dla syna, żeby jemu pomóc, ale też muszę pamiętać o własnym zdrowiu i o własnym bezpieczeństwie. I jego oczywiście też. Na dzisiaj kończę. Zobaczcie sobie, jak... A nie, nie pokażę wam tego, jak zabezpieczyłam samochód, dlatego że ja nie chcę jakichś okropnych tekstów później czytać, ja nie chcę hejtu. Ja wiem, co ja robię. Ja robię wszystko po to, żebym ja była zdrowa i żeby on był szczęśliwy i żebyśmy żyli sobie w zdrowiu, szczęściu, pomyślności. Do usłyszenia, kochani, do zobaczenia następnym razem. Kiedy to będzie, nie wiem, bo syn mnie wymaga i syn mnie potrzebuje i ja jego też. Pa, pa.